Moi drodzy, jestem w czymś, w sensie w kompleksie, który nazywa się Quinta Da Regaleria. Na razie nie ma nic ciekawego poza tym, co jest za mną, czyli poza tamtym budynkiem, dlatego wziąłem kamerę na siebie. Po pierwsze, jest to kompleks, który należy do tego krajobrazu kulturowego Sintry, który z kolei ten krajobraz, tak jak Wam mówiłem, należy do... Znaczy należy, no jest na liście UNESCO, to jest pierwsza rzecz. Dwa słowa a propos historii tego miejsca. Sama nazwa Regaleria, de Galeria, wzięła się od nazwiska baronowej, która była właścicielką tego obiektu i która ten obiekt następnie w 1843 roku albo 1893, ale chyba to był 1843, sprzedała ten obiekt kupcowi, handlarzowi kawą o nazwisku Monteiro. I tak naprawdę od tego momentu zaczyna się historia tego obiektu. To znaczy Monteiro już za życia, nie tylko ze względu na to, jakim majątkiem dysponował, był nazywany milionerem. Odkupił całą tą posiadłość i była ona nazywana Pałacem Milionera. Przez kolejne 14 lat, zaraz, czy tam jest wejście na górę? Nie. Tam jest jakaś studnia. Przez kolejne 14 lat facet cały ten kompleks, zarówno jeśli chodzi o ogrody, czyli to, co możecie sobie teraz tutaj zobaczyć i tam po drugiej stronie, ja wam za chwilę to lepiej pokażę, tylko chcę te dwa słowa na temat historii. Facet wynajął włoskiego architekta i ten architekt przez 14 lat rozbudowywał zarówno pałac, jak i ogród, jak i tworzył tutaj wiele różnych innych dziwnych rzeczy. I no właśnie, nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że Monteiro był fascynatem okultyzmu i bibliofilem.
Efekt jest taki, i to będziecie mieć na zdjęciach, że już przy samym wejściu do posiadłości już są na przykład głowy kozłów z rogami. Ja zrobiłem temu zdjęcie. Ogólnie dorobiono tutaj masę różnych przejść, grot sztucznych, tym podobnych rzeczy. Jest to bardzo duży teren, więc myślę, że spokojnie koło godziny, półtorej można sobie na niego poświęcić. Co dalej? Odbywały się też tutaj przez określony czas rytuały związane z rytem masońskim. Ale o tym później, jak będziemy przy takim jednym miejscu, które bezpośrednio do tego nawiązuje. Także zobaczcie sobie, jak to wygląda, a ja przełączam kamerkę. Weszliśmy sobie tam na górze, zeszliśmy tutaj na dół i tutaj już się zaczynają jakieś takie dziwne przejścia w tych ogrodach. Ale na razie, że tak powiem, korzystając z psychologii tłumu, idziemy za tłumem. Jakieś ujęcie wody, jakaś ławka, coś, co ewidentnie stylizacją nawiązuje do ołtarza i tronu. Warto jeszcze przypomnieć, że pałac ten przez wspomnianego architekta, o którym mówiłem, został jeszcze bardziej zrobiony w tym stylu neomanuelitańskim. I nawet tutaj możecie zobaczyć, że właśnie już nawiązanie, jak widzicie, do ryb, do stworzeń morskich. To samo, moment, muszą mi ludzie przejść. To samo możecie zobaczyć tutaj wyżej. Tu. Mówiłem wam o kozłach. Także tak, i ja sobie jeszcze za chwilę zrobię zdjęcie, a na tronie se pierdyknę zdjęcie, a czemuż by nie, o na tym moment. Możecie też zobaczyć, jak kręte jest to wszystko. I teraz tak. Trzymam w ręku mapę. Możemy sobie pod to podejść tutaj, od tej strony. Ogólnie mapy, które dają na ten teren, mapa jest, słuchajcie, dwa razy jak strona A4, a wszystkie odległości są tak malutkie, że człowiek się aż dziwi, że już doszedł do tego miejsca, które jest na mapie, nie? Albo że już je ominął.
Ciekawe kolory. Jak coś ala oranżeria. Tutaj możecie zobaczyć, jak ten pałac wyglądał. Czy jak wyglądał, jak wyglądał, jak wygląda. No, powiem wam, robi wrażenie. Zaprawdę, powiadam wam, robi wrażenie. Będziecie mieć niemal w całości nagrane, jak ten kompleks wygląda
Fundação
i czy warto go zwiedzać. Dobra, chwila przerwy. Powiem wam, fenomenalnie to zrobili. Tu coś jest. Nie wiem jeszcze co. Ani dokąd mnie zaprowadzi. Nie mam pojęcia. Dlaczego nie mam pojęcia? Dlatego, że na mapie tej ścieżki nie ma. Ale zobaczymy, dokąd dojdziemy. Dobra. Już wiem, gdzie jestem. Jak widzicie, na te wieżyczki można sobie wejść.
Tylko jeśli mam być szczery, to nie widzę w tym większego sensu, żeby tam wchodzić na nie. Ale można podejść bliżej, żeby popatrzeć na to, co jest gdzieś tam w środku. Tak to, moi drodzy, wygląda. Normalnie powinna tu jeszcze lecieć woda, ale nie leci. Tak to wygląda od tyłu, ale... Ach, widzicie. A tam są groty. I jest zamknięte, a szkoda, że jest zamknięte. Ja wam mówiłem, że tutaj są takie systemy z grotami. Dobra, chwila przerwy. Moi drodzy, wchodzę do miejsca, gdzie odbywały się rytuały masońskie. Konkretnie rytuały inicjacji. Miejsce, które pojawiało się też w bardzo wielu filmach mówiących o masonerii, o tych rytach, obrzędach i tak dalej. Także zobaczcie sobie, jak to wygląda.
Tudi ide. Ide, ide, bež, ide.
Za chwilę będziemy schodzić tam w dół.
Glasses. Entschuldigung. Dobro,
Mhm.
Tam lepo, tam. Čakaj, majster. Tu bom sam, glej tu.
I oczywiście schody.
Tu już się robi coraz ciemniej, jest zakaz używania flesza. Ale to jest podwójne. Tu są groty jakieś porobione, wiecie? Podejrzewam, że są podwójne ściany. I część osób mogła się chować za tymi podwójnymi ścianami w tych wnękach. Dzięki temu nie jest tutaj jakoś strasznie gorąco. Tutaj jest róg, może ja to później doświetlę na kanale i tu jest wnęka. Nie wiem, jak jest głęboka, przynajmniej jakieś pół metra. Tu jest kolejna, może na doświetleniu filmu to wyjdzie i tu już jest wilgoć. W tym momencie te schody jeszcze są suche. Tu jest moja nogawka i tu już jest, widzicie, tu już jest woda. I tu już jest mokro. Nie jest to doświetlone specjalnie, dlatego kieruję telefon już po prostu na to, co widać. I tu kolejne wnęki. A jak to teraz wygląda, jakby chcieć zobaczyć w górę? Ja wystawię rękę, sam to później obejrzę na filmie, bo chcę się możliwie najbardziej wychylić. Tak to wygląda od góry. No i co? Którędy wyjdziemy? Mówiłem wam, że są groty. Także jest grota. Tutaj stawał adept, który, podejrzewam, przychodził właśnie z tej groty po to, żeby tutaj zostać oświeconym. Dosłownie i w przenośni. Także tak. No i zobaczymy, co dalej. No więc idziemy tą grotą. Ciekawe, dokąd dojdziemy. Tutaj są, widzicie, następne przejścia. To jest zamknięte. Tutaj kolejne, z którego leci woda, też jest zamknięte. Ale trzeba przyznać, że robi wrażenie. Tutaj właśnie słuszna była uwaga, że faktycznie, jeżeli są takie przejścia porobione do rytuałów, do innych tych, no to przyznacie, że czuć klimat. Jak idziecie, aby dołączyć do tego grona.
I chodzicie takimi korytarzami, grotami. Jest nadawany no, klimat temu wszystkiemu. No i co? I mamy wyjście z groty. Tak, tu dziękuję za wizytę. Dobra. I tu jeszcze takie coś. Tak to zrobili. Tu następne wejście, czy co? Nie. Ale trzeba przyznać, że wygląda ciekawie. Kolejna grota, do której można wejść i można iść dalej. Najlepsze jest to, że mapa mapą, ale nie zawsze wiadomo, gdzie się dojdzie albo gdzie się wyjdzie. A wyszło się gdzie? O, gdzieś indziej. Po prostu na innym poziomie. Tu jest jeszcze coś w górę, wiesz? Ale schodów to powiem wam trochę tu mają. Nogi można sobie nieźle wyrobić. Moi drodzy, dotarłem do czegoś takiego. No, wygląda to, powiem wam, niesamowicie. Zaraz będziemy tam szli. Ale chyba, kochanie, w dół chyba, nie?
Mhm.
Czy siadamy tutaj jeszcze?
Nie no, chciałam się przewrócić, żebyś się tam, wiesz.
Dobra. No to idziemy.